Witajcie. Poprzedni odcinek o teorii spiskowej dotyczącej Titanica chyba przypadł Wam do gustu, dlatego dzisiaj zostaniemy po pierwsze na morzu, po drugie będziemy mówili o teorii spiskowej, po trzecie będzie mowa o dosyć znanym statku. Dla odmiany dziś powiemy o jednym z najbardziej tajemniczych eksperymentów drugiej wojny światowej, o projekcie Rainbow, czyli o projekcie Tęcza, bardziej znanym jako eksperyment Filadelfia. Niesławny eksperyment Filadelfia miał zostać przeprowadzony dwudziestego ósmego października tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku na niszczycielu amerykańskim U S S Eldridge w porcie Filadelfia. Celem tego eksperymentu miało być zniknięcie tego statku lub sprawienie, żeby stał się niewidzialny. Przygotowywać ten eksperyment miały takie sławy jak chociażby Nikola Tesla, John von Neumann czy Albert Einstein, który miał nadzorować właśnie przebieg tego eksperymentu. Według niektórych teoretyków spisku Nikola Tesla również miał być obecny w trakcie wykonywania tego eksperymentu, jednak zapomnieli, że zmarł siódmego stycznia tego samego roku. U S S Eldridge miał pod wpływem pola elektromagnetycznego zniknąć, no i tu pojawia się znowu kilka teorii. Po pierwsze miał zniknąć, po drugie miał przenieść się gdzieś i wrócić z powrotem do portu Filadelfia, no i taka najbardziej zakręcona teoria mówi o tym, że miał się przenieść w czasie. Na chwilę przed zniknięciem okręt miała otoczyć tajemnicza zielona poświata. Czy wspomniałem już, że na okręcie była cała załoga? Była i mieli razem z tym statkiem przenieść się w czasie, zniknąć czy cokolwiek z nimi się stało. Eksperyment miał zakończyć się tragicznie. Zdecydowana większość załogi straciła życie. Według tej najbardziej fantastycznej teorii niektórzy z, z załogantów po prostu stopili się ze statkiem i wystawały gdzieś tam ich kończyny z burty czy z kadłuba. E, w najlepszym wypadku całkowicie postradali zmysły. Jednym z załogantów, który przeżył, bo w ostatniej chwili zdążył wyskoczyć z pokładu, był mężczyzna o swojsko brzmiącym nazwisku. Mówimy tu o Alu Bieleku. Bielek twierdził, że wyskoczył z okrętu, jednak był cały czas w, w promieniu oddziaływania pola elektromagnetycznego, które przeniosło go w czasie do roku dwa tysiące sto trzydziestego siódmego. Nie będę przytaczał tu wszystkiego, co mówił Al Bielek. Jeżeli chcecie posłuchać, co miał do powiedzenia, poszukajcie jego wywiadów w internecie, bez problemu uda wam się je znaleźć. Al Bielek zmarł w dwa tysiące jedenastym roku, jednak jego zeznania według dziennikarzy, którzy prowadzili własne śledztwo, są całkowicie niewiarygodne. Według ich badań w roku czterdziestym trzecim Bielek miał w ogóle nie znajdować się w Filadelfii. Wracając do samego eksperymentu, to nawet sceptycy uznają, że tak naprawdę mógł on się właściwie odbyć. I rzeczywiście badana miała być niewidzialność albo niewidzialność, bo miała to być niewidzialność magnetyczna. Niewidzialność magnetyczna to taka, dzięki której okręty amerykańskie miały stać się niewidzialne, ale dla min i torped o zapalnikach magnetycznych. Wracając do teorii, U S S Eldridge miał zostać zezłomowany natychmiast po tym feralnym eksperymencie.
Prawda jednak okazuje się być bardziej prozaiczna. piętnastego stycznia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku Amerykanie przekazali U S S Eldridge Grekom. Zmienił on też swoją nazwę na H S Leon. Leon jak gdyby nigdy nic pływał sobie po morzach i oceanach do lat dziewięćdziesiątych, a w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, czyli nie tak całkiem dawno, został zezłomowany. A może to wszystko po prostu zasłona dymna? Może H S Leon tak naprawdę nie był U S S Eldridge, tylko jakimś innym losowym statkiem, który miał udawać U S S Eldridge i zamknąć buzię wszystkim teoretykom spisku. W komentarzach napiszcie, co wy sądzicie o eksperymencie Filadelfia. Czy był on prawdziwy, czy to po prostu kolejna niedorzeczna teoria spiskowa. Jeżeli dzisiejszy odcinek wam się spodobał, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i zasubskrybować ten kanał. A już niedługo będziemy dalej mówili o podróżach w czasie. Czy też rzekomych podróżach w czasie.